Lepiej omijaj kłopoty, bo będzie wojna do lasu.
Nie teraz.
Wypatrujesz nilfgaardzkiej floty?
Floty? A tak, coś mi tam mówili, zdaje się. Ale mam teraz ważniejsze rzeczy na głowie. Z moich obliczeń wynika, że to właśnie dziś mityczny biały wieloryb Gevorg nawiedzi wody Skellige. Czekałem na to całe życie.
Co to za wieloryb?
Ma się pojawić, gdy upiory zstąpią z nieba między fale. Wąż obudzi gniew morza, a lodowy potwór pożre wyspę. Będę pierwszym bardem, który ułoży o nim pieśń.
Legendy nie mówiły nic o przekleństwie Czarnego Słońca?
Czarnego słońca? Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Nieważne. Będę go wypatrywał razem z tobą, tylko powiedz mi, co wiesz o elfich ruinach na Skellige. Podobno jest jakaś jaskinia, do której nikomu nie udało się dostać.
A, i bardzo dobrze. Inaczej już dawno by ją splądrowali, jak wszystkie pozostałe.
Ej, Windzie!
Tak?
Ja chciałem cię zapewnić, że zamierzam obejrzeć tę jaskinię wyłącznie w celach naukowych.
Naukowych?
Zbieram materiał na powieść przygodową.
Chcesz pisać o przybyciu białych okrętów? Wyborny pomysł. Mógłbyś wykorzystać moje tłumaczenie pieśni o Gelbanie i Dilian.
Bardzo chętnie, no więc gdzie jest ta jaskinia?
Musisz popłynąć na wschód od Kertrolde, do jaskini dostaniesz się od strony morza.
Bywaj i powodzenia z białym wielorybem.
Pojawi się dzisiaj, na pewno.